Witam, z tej strony Rocky, a dzisiaj przedstawię wam kilka fajnych reskinów, które każdy chce mieć. Chyba. Dobra, nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Upsap. Jest to reskin do Zapera. Został dodany 12 marca 2013 roku. Styl nawiązuje do gry Portal 2. Był przyznawany w jakości oryginał tym, którzy otworzyli pudełko ze ścieżkami dźwiękowymi właśnie z tej gry. Dodatkowo czasami Saper prowadzi dialogi np. podczas sapowania. Wartość tego reskina wynosi około 4 klucze i 3 refa. Lugerchuck. Jest to reskin do pistoletu. Został dodany 15 kwietnia 2010 roku. Wygląd nawiązuje do broni Maxa z serii Sam i Max. Był przyznawany tym, co pokonali Maxa w grze Poker Night at the Inventory. Jednak ta gra została wycofana ze Steam i można jedynie kupić klucz na stronie G2A z innymi kluczami do gier. Kapper. Jest to reskin do pistoletu. Został dodany 6 października 2015 roku podczas aktualizacji Inwazja wraz z innymi reskinami. Broń mogła się zdobyć podczas otwierania skrzynki kolekcji Poufne. Wartość wynosi 2 klucze i 17 refa. Zmutowane mleko. Jest to reskin do wściekłego mleka. Został dodany 18 czerwca 2014 roku. Podczas aktualizacji Miłość i Wojna. W mleku znajduje się chlebowy potwór, który nawiązuje do filmu Data Ważności. Dodatkowo po trafieniu we wroga mlekiem, chlebowy potwór staje na głowie wroga, gryząc go. Wartość wynosi około 29 refa. Kij świetlny. Jest to reskin do kija. Broń ta też pochodzi z TF2 Inwazja. Wygląd prawdopodobnie nawiązuje do miecza świetlnego z serii Star Wars. Wartość wynosi 11 kluczy i 35 refa. Ale drogo. Napalm z Nostromo. Jest to reskin do miotacza ognia. Został dodany 17 września 2014 roku. Był przyznawany w jakości oryginał tym, którzy zakupili w przedsprzedaży grę Obcy Izolacja. Dodatkowo wygląd nawiązuje do stworzonego przez Denisa Monroe Parkera, jednego z bohaterów filmu Obcy Ósmy Pasażer Nostromo. Wartość wynosi 4 refa. Maul. Jest to reskin do Burzyciela. Został dodany 3 czerwca 2011 roku. Wygląd jest wzorowany na przedmiocie o tej samej nazwie z gry Red Faction Armageddon. Był przyznawany w jakości oryginału graczom, co zakupili w przedsprzedaży właśnie tą grę. Wartość wynosi około 4 refa. Żelazna kurtyna. Jest to reskin do miniguna. Został dodany wraz z Lugerczakiem i innymi przedmiotami. Nazwa nawiązuje do pojęcia, które było używane w Europie do 1989 roku. Czy żelazna kurtyna oddzielała Europę na dwie strefy: demokratyczna i komunistyczna. Robokanapka. Jest to reskin do kanapki. Został dodany 21 września 2012 roku. W jakości oryginał był przyznawany za pośrednictwem paczki pod tytułem Co się kryje w pudełku śniadaniowym uczestnikom San Diego Comic Con 2012 roku, którzy zakupili zabawkową kanapkę od Tria Toys. Wartość wynosi od 35 do 48 kluczy.
Ciastko rybne. Jest to reskin do Lady Checo. Został dodany 28 kwietnia 2011 roku. Reskin przypomina taki sam z gry Space Hunt oraz mogliśmy wytworzyć poprzez 3 sztabki wąsacium i ryby. Wartość wynosi 12 refa. Piąchokalipsa jest to reskin do pięści. Został dodany 10 listopada 2011 roku. W jakości oryginał był przyznawany graczom, którzy zakupili w przedsprzedaży grę Saints Row The Third. Dodatkowo każdy przeciwnik zabity trafieniem krytycznym lub mini-krytycznym po prostu wybucha. Wartość wynosi około 4 refa. Chlebogryzarka jest reskin do GRU, czyli gorące rękawice uciekiniera. To jest pochodzi z update'u Miłość i Wojna. Wartość wynosi 26 refa. Licznik Geigera jest to reskin do poskramiacza. To jest z update'u Inwazja. Nazwa jest podobna do licznika Geigera używanego do pomiaru promieniowania jonizującego. Model broni opiera się na fikcyjnym M314 Motion Tracker z filmu Obcy 2 Decydujące starcie z 1986 roku. Wartość wynosi 2 klucze. AWP, to znaczy ale wielka pukawka. Jest to reskin do karabinu snajperskiego. Wygląd i opis nawiązuje do grywalnej broni z CSGO. W jakości oryginał był przyznawany graczom, którzy zakupili w przedsprzedaży właśnie tę grę. Został dodany 15 sierpnia 2012 roku. Wartość wynosi 4 refa. Strzelająca gwiazda. Jest to reskin do machiny. Już ostatnia broń z kosmosu. Chyba. Nazwa jest to także nawiązanie do profesji snajpera jako zabójcy. No a taka ciekawostka z TF2 Wiki. Polecam. Wartość wynosi 1 klucz i 9 refa. Wielkie zabójstwo. Jest to reskin do rewolwera. Został dodany 15 kwietnia 2010 roku. Wygląd przypomina przyrośnięty rewolwer kaliber 44. W jakości oryginał był przyznawany graczom, którzy zakupili grę Sammy Max The Devil's Playhouse przed 26 kwietnia. Wartość wynosi około 9 do 10 kluczy. Zabójcza elegancja. Jest to reskin do noża. Został dodany 23 listopada 2011 roku. Przedmiot jest wzorowany na ostrzu noszony przez Ezio Auditore da Firenze z serii gier Assassin's Creed. Oryginalny opis tego przedmiotu nawiązuje do piosenki Sharp Dressed Man zespołu ZZ Top. Nazwa opisuje osobę, która dobrze się ubiera, zawsze w garnitur. W jakości oryginał był przyznawany tym, co zakupili w przedsprzedaży grę Assassin's Creed Revelation. Wartość wynosi około 3 refa. Czasomierz entuzjalisty. Jest to reskin do zegarka. Zegarek jak kurtyna był do zdobycia poprzez wygranie w pokera. Wersja czasomierza w grze Poker Night at the Inventory jest poplamiona krwią po lewej stronie zegarka, jednak w Team Fortress 2 nie ma tej plamy. Był przyznawany za pokonanie Taiho. Miernik poziomu niewidzialności jest wzorowany na logo Pacmana, na koszulce noszonego przez Gabe'a oraz tatuażu na jego ramieniu. Taka ciekawostka ze świata TF2 i podobna do Froda. Atak przekąska. Jest to reskin do sapera, który potrzebuje chleb. Saper w przeciwieństwie do innych saperów nie wydaje dźwięków podczas sapowania. Wartość wynosi jeden klucz.
Trójruniczne ostrze. Jest to reskin do bostonskiego tłuczka. Został dodany 12 maja 2011 roku. Był przyznawany w jakości oryginał tym, co zakupili w przedsprzedaży grę Wiedźmin 2 Zabójcy Królów przed 17 maja. Wartość wynosi 4 refa. Quackenbach. Jest to reskin do zegarka. Został dodany 16 listopada 2012 roku. Był przyznawany graczom w jakości oryginał tym, co zakupili w przedsprzedaży grę Hitman Rozgrzeszenie. Wartość wynosi 3 refa. I na tym kończymy. Widzicie, że w Team Fortress 2 jest dużo reskinów. Jeśli się spodobało, no to wiecie, co robić. Do następnego i adios.